Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. Spotkanie skomentują dla Państwa Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Czekamy na spotkanie w piłkarskiej Ekstraklasie. Korona Kielce zmierzy się z Piastem Gliwice.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
A oto skład, w jakim dzisiaj przystąpi do meczu Korona Kielce. Zagrają systemem cztery pięć jeden. Duży nacisk położony na obronę, a nieco mniejszy na grę ofensywną.
No przy czym nieco mniejszy nie oznacza oczywiście znikomy. Druga linia jest tu kluczowa. Część nominalnych pomocników będzie musiała angażować się w akcje ofensywne.
Ustawienie Piasta Gliwice na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery cztery dwa w swoim klasycznym wariancie, czyli bezpiecznie z tyłu, ale również z myślą o ofensywie.
Jest to szerokie ustawienie, dobre dla drużyn preferujących wykorzystywanie skrzydeł, a nie tylko środka pola. Jeden ze środkowych pomocników na ogół bardziej angażuje się w kreowanie akcji, podczas gdy drugi pełni więcej funkcji defensywnych.
No i zaczęli piłkarze Korony Kielce. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ma piłkę, co teraz zrobi? Jeśli był spalony, to minimalny.
No niestety, sędzia sygnalizuje spalonego, chociaż jeśli był, to minimalny.
I piłkę przejmują rywale.
Ciekawe, jak to rozwiąże. No, strzela! No, zatrudnił bramkarza, ale realnego zagrożenia nie było. Gniatić. Gospodarze zdobyli w tym sezonie najmniej bramek w lidze. Czy atut własnego boiska pomoże im dzisiaj w przezwyciężeniu tej niemocy ofensywnej?
Na twarzach wielu miejscowych kibiców widać już oznaki zniechęcenia, brak wiary w możliwości ofensywne swojego zespołu, ale mimo wszystko na swoim terenie mają wciąż szansę na dobry wynik.
Rymaniak. Gerard Badia. Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Sokołowski. Zobaczymy, co teraz zrobi. Parzyszek! Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia.
Trybuny czują, że powinni przegrywać, ale skoro im się upiekło, to niech to wykorzystają.
Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Żubrowski. Ustawili się w obronie i czekają na to, co zrobi rywal. Wymieniają piłkę między sobą. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Będzie okazja do kontry. Milewski. Podłączają się inni zawodnicy. Świetnie teraz na wolne pole. Będzie chyba podawał. Ależ bliski strzelenia gola. Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Forsell! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Gerard Badia. Dobre wejście obrońcy, ale będzie wznowienie zza linii bocznej. Parzyszek. Jorge Felix. Co teraz wymyśli? Co teraz zrobi? Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Zablokowany strzał. Zobaczmy, co zrobi. Ależ pechowo! Piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Ma sporo możliwości. Żubrowski. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Rymaniak. Gerard Badia. Niestety strata piłki. Heitli. Jorge Felix. Ma piłkę, co teraz zrobi? Kirkeskow. Ma piłkę, co z tego wyniknie? I bramkarz górą. Gniatić. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. Ciekawe, jak to rozwiąże. Przejął obrońca, ale czy wybije? Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Gniatić. Zobaczymy, co teraz zrobi. Będzie chyba podawał. Może dośrodkowywać. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Ładnie się znalazł na skrzydle. Powinien dośrodkowywać. Wykłada piłkę. Wspaniała interwencja bramkarza. Zażegnał niebezpieczeństwo.
Przy strzałach z takiej odległości nie ma dużo czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
Wrzutka w pole karne. Zbyt słabe to dośrodkowanie. Piłka nie dotarła do celu. Żubrowski. Pućko. Zagranie lobem. Wolne pole. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? I piłka w rękach bramkarza.
Forsell zostawił za sobą trochę boiska. No i powstrzymał akcję. Ma piłkę, co teraz zrobi? Dobrze odebrał mu piłkę w groźnej sytuacji. Zobaczmy, co zrobi. Będzie bramka! Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Z rzutu rożnego w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Koniec pierwszej połowy. Wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
I zaczynamy drugą połowę. Na tablicy wyników remis. Rywalizacja jest wyrównana, więc mamy nadzieję na duże emocje. Strata piłki.
Nie obejrzeliśmy wprawdzie żadnej bramki, ale nie możemy narzekać na brak emocji. Obie drużyny grają ładnie, ofensywnie, stwarzają okazje. Świetnie się to ogląda i komentuje.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Żubrowski! Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. I piłka wybita za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny.
Trybuny czują, że drużyna jest na fali, dyktuje warunki gry. Czy zamieni to na bramkę?
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Ma sporo możliwości. Będzie chyba podawał. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Celnie wycofują piłkę. Niecelnie i wciąż remis.
Rymaniak. Sokołowski. Gerard Badia. Jorge Felix. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Milewski. Parzyszek! Uuu, ale pudło. I mamy remis. No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Sokołowski. Szansa, może coś z tego będzie. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Tuszyński. Sokołowski. Powinien dośrodkować. Jest dobrze ustawiony. Tuszyński! To musi być bramka! No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis. Trener decyduje się na zmianę. Żubrowski. Bardzo dobry odbiór. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Czekają przed własnym polem karnym na atak przeciwnika. Trochę się zbliżył do pola karnego. Ciekawe, jak to rozwiąże. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
No i mamy spalonego, a tak niewiele brakowało. Przypomina mi się Filippo Inzaghi, piłkarz, który zawsze grał na granicy spalonego.
Żubrowski. Blisko pole karne, może strzelać. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Żubrowski! Dobrze zablokował. Co teraz zrobi? Jorge Felix. Hejtli. Jakub Czerwiński. Kirkeskow. Milewski. Tuszyński. Tracą piłkę po tym podaniu.
Czas nieubłaganie płynie. Mamy remis. Kibiców to nie zadowala. Wspierają gospodarzy, by walczyli o wygraną.
Gerard Badia. No i końcowe dziesięć minut tego spotkania. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Co teraz wymyśli? To musi być gol! Bramkarz broni jak na treningu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Zobaczymy, co teraz zrobi. Ależ zakręcił teraz obrońcą. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. No, będzie zmiana. Zaledwie cztery minuty dzielą nas od zakończenia spotkania. Zobaczmy, co zrobi. Ma sporo możliwości. Strzał, ale daleko od bramki. Trener wykorzystuje rezerwowego. Kirkeskow. Hejtli. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Odnotujmy, mecz zakończony w regulaminowym czasie gry i mamy remis.